Przyjechaliśmy dzisiaj do Wrocław, obok Gdańska, do Szymona, który poprosił nas o pomoc w naprawie w serwisie jego drzwi przesuwnych, które nie spełniają ponoć żadnych swoich funkcji. Zobaczmy, o co tutaj chodzi. Patryku, powiedz mi, o co tutaj chodzi.
Już momencik, tylko chcę założyć tutaj zabezpieczenia. Już mam wszystko wyregulowane. No tak, klient nas wezwał, że <clears throat> przewiewało, klamka nie dochodziła do końca i miał problemy w ogóle z zamykaniem tego, tak? Więc, więc ja, no pierwsze co wiadomo, sprawdziłem montaż. No i niestety ten montaż tutaj nie należy do najlepszych. Yy, zaraz mogę pokazać. Yy, wezmę poziomicę sto dwadzieścia. Yy, położymy sobie tutaj. Yy, zobacz ile, jak dużo poziomu nie ma. Mm, to jest bardzo dużo na takim kawałku. Yy, wezmę dla, tak żeby dla ludzi, żeby mieli jakiś yy, pogląd tego sytuacji. To jest podkładka pięciomilimetrowa. Gdy ją tu podkładam, to tutaj dopiero poziom jest pra- prawidłowy.
Prawie dobry.
Nie, no to już tam wiesz, o milimetr to już nie, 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 nie kłóćmy się. Natomiast
Czyli można powiedzieć, że na metrze pięć milimetrów było błędu, ucieka poziom.
tak, ucieka, to jest bardzo dużo, to jest bardzo dużo, to jest no wręcz niedopuszczalne. Mało tego, przekątna co prawda jest, ale znowuż no też monterzy przy montażu nie dopilnowali i jest banan idzie w tą stronę. O, proszę zobaczyć.
Mhm, mhm.
Nie?
Tak, tak. No może...
Więc no nie dziwię się, że tutaj nic nie działało i wiało, bo nie można było domknąć klamki.
Też był problem z uchyłem, prawda?
Klamka...
Słyszałem, że problem jest z uchyłem, że...
Tak, tak, tak. Po prostu jak automat chcieliśmy otworzyć i później wziąć w, w uchył, w opcję uchyłu, no to niestety wyjeżdżało to samo z siebie.
Czyli tak naprawdę kompletnie nie działała jak powinna.
Tak, dokładnie. No, jak przyjechałem na miejsce, to zastałem coś takiego. Yy, zamykało się dotąd i taki podźwięk był jak okucia, które sprężynuje i nie chciało się w ogóle zamykać. No i jak zrobiłem tak klamkę, to automatycznie już wyjeżdżało skrzydło.
Tak, a powinien być uchył.
O, dokładnie, nie? Czyli nie było tego za, zatrzaśnięcia, nie? A działa to teraz tak. Hop, jest uchył, zamykamy i to dociągnięcie teraz jest, ale proszę zobaczyć, jeszcze tu delikatne jest naprężenie. No ale tak jak mówię, no klient nie chciał tutaj robić jakiejś rewolucji. Musiałem też y, Przeszklić bardzo mocno, czyli jak zobaczysz sobie, szyba jest całkowicie w tamtą stronę jest przeszklona. Tam widać na zewnątrz białe. Yy, tak, widać profil.
Tak. Maksymalnie dociśnięta do wewnątrz.
Do, tak, w stronę klamki.
Mhm.
A u góry zobacz, yy, widać tylko uszczelkę.
Oj, tak.
No, widać tylko uszczelkę, dlatego że musiałem zjechać yy, z poziomem, tak samo ustawić jak jest yy, poziom ramy, względem ramy, no ale przekątna, że jest dobrze, to musiałem też zrobić przekątną dobrą, więc no mamy teraz taki trapezik z tego skrzydełka zrobiony, ale no działa, tak? Działa, więc klient jest zadowolony na tą chwilę.
Spełnia swoje funkcje, tak.
Tak, dokładnie.
Okno jest teraz szczelne, wszędzie do, dochodzi, przewiewów nie ma.
Tak. Tak, jest. Zaproponowałem wymianę klamki, dlatego że ta nie spełnia swoich funkcji, już jest wyrobiona, bo przez zamykanie na siłę, no niestety yy, nie działała dobrze, prawidłowo, tak? No teraz wszystko działa jak należy. No i niestety, no, na takiej wysokości to jest dwa trzysta, dwa czterysta wysokość tych drzwi. No są cztery kotwy, nie ma klinów po bokach, no tylko, tylko są dołem. Poszerzenia są wstawione, ale też poszerzenie jest jakby tutaj ucięte w połowie, tak? Nie ma podpory całej, w całym poziomie, na całym poziomie, tylko jest po prostu obci- obcięte i no gdzieś, nie wiem jak to wyszło, ciężko mi powiedzieć, ale no niestety środek jest zapadnięty, nie? Więc mała ilość kotew, niewystarczająca, do tego brak klinów, które utrzymają okno w swojej pozycji, no spowodowały, że po prostu musiałem tutaj przyjechać. Dobra, to jestem teraz z klientem, chciałem pokazać, jak to działa, więc teraz już mamy wszystkie funkcje zachowane, jak powinno być od początku, tak?
Zgadza się, teraz jest w końcu dobrze. Z tego co widać to...
Tak. O, zamyka się, zatrzaskuje. O, także sprawdź sobie może sam. I od razu stop, stop, stop. Klameczkę zawsze jak otwieramy, klameczkę z powrotem do poziomu, tak?
Dobra.
No to jest bardzo ważne właśnie przy zamykaniu. O, o.
Człowiek nieprzyzwyczajony, bo tak nawet nie było. <laughs>
<laughs> No tu jak widzisz, ta końcówka taka, no zostało takie mocne dociągnięcie, no ale to troszeczkę mówię, jest banan, też nie ma tutaj kotew odpowiednio danych, więc... A wcześniej, no tak jak przyjechałem, to dotąd klamka chodziła, prawda?
Nie no, okno było kompletnie nieszczelne, więc teraz na zimę w sam raz się przyda.
No, także, no co, mam nadzieję, że, no nie wiem, czy jesteś zadowolony?
Jestem bardzo zadowolony, bo okno teraz jest szczelne, da się zamknąć i da się uchylić w lato, więc to się przyda, więc
No wszędzie tak, wszędzie, wszędzie dochodzi, wszystko jest szczelne, to na pewno.
super, bo jest, jest o wiele lepiej niż było. Działa okno, więc da się uchylić, więc nie ma problemu i Jest lepiej. Jest o wiele lepiej. Jest dobrze. W końcu jest ten automat, bo prędzej tego nie było i nie dało się tego domknąć.
Czyli rozumiem, że klient zadowolony.
Tak, jestem zadowolony. Jak coś by było znowu, to będę na pewno dzwonił, także dziękuję bardzo.
No to fajnie, super. Cieszę się, że mogłem pomóc.
Dzięki wielkie. Dziękuję bardzo.
Dzięki.